Halo, halo, witam was bardzo serdecznie, mordeczki, w kolejnym materiale na moim kanale z gry Metin dwa. No i tak, znajdujemy się w grocie. Wiecie, co się zmieniło tutaj dalej? Nic się nie zmieniło. <laughs> Jesteśmy w grocie. Po zakończeniu tamtego odcinka w sumie poszedłem od razu dalej expić. Jak widzicie, yy, no co się mogło tutaj zmienić? Czakry są takie, jakie były. Yy, alchemia jest taka, jaka była. Nic tam nie wkładałem, nic nie dodawałem bonów. Jedynie co poszedłem sobie po ciasteczka. No i co, bierzemy się dalej do ekspienia. Znajdujemy się na innym spocie, poszedłem na y, magistraty, ale bez komendantów, ponieważ no hity są jakie są na tej nindzie. No i na razie niestety nie mogę ekspić na magistratach, coś tam się postaram podboostować dalej, albo po prostu i tak postać biega cały czas na autołowach. To się level sam wbije, trochę wolniej, ale się sam wbije. <clears throat> No, przygotowałem sobie pedeki. <clears throat> O, przepraszam, zasło w gardle. No ale tak, przygotowałem sobie pedeki. Jeszcze tutaj w magazynie mam w razie co kilka miksturek zarania. Yy, no, item shop. Tak to tutaj mniej więcej wygląda. Był tam happy hour, doładowałem sobie, aby kupić yy, tego, ten brązowy pakiet, co tam daje rękawice złodzieja, P D K oraz trzecią rękę na jeden dzień. No i tak sobie będziemy tymi pudełeczkami. Przyjdzie weekend, ja sobie takie pudełeczko odpalę. No bo niestety w tygodniu praca, tak dużo nie siedzę w tygodniu na Metinie, w sumie to zbytnio czasu nie mam. No ale chociaż można sobie podboostować w ten weekend, więc co? Yy, ja się zaraz biorę za ekspienie i widzimy się przy level upach. Tam też nam się kilka misji odblokuje później. Te misje sobie zrobimy. No i co? Jeszcze tutaj, zanim tak przejdziemy full full do odcinka, chciałbym wam podziękować coś za mega aktywność pod ostatnim filmikiem tam z tej serii. Ponad dwa tysiące wyświetleń tam zrobiliście, mega, no no kurde. Jak ja to zobaczyłem, to naprawdę w szoku byłem. Dzięki wielkie jeszcze raz za to. Bo mówię, to dla mnie naprawdę był szok, yy, że no taki wynik wykręciłem. Tutaj już widzicie teraz klipa, yy, akurat mi się petek tam skończył. Widzicie sobie klipa, jak ekspiłeś na bliźniakach. Dobijanie aktualnie levela siedemdziesiątego siódmego. Exp leci całkiem spoko, nie ma co narzekać, dropię sobie przy okazji odłamki. No, ekspię sobie peta też, żeby dobić mu ten osiemdziesiąty poziom. Jak widać, trochę boli, trochę hity, hity dostaje. Yy, czuć tą różnicę, że nie ma tego, że nie ma tego granata, nie ma tego full koła alchemii, bo to by na pewno dało nam mega, mega boosta. No tak jakoś trzeba przeboleć, ale też nie chce mi się zmieniać zbytnio E Q już kupować, jakoś byleby przebrnąć przez tą grotę. No bo tak naprawdę no E Q na wiatr będę miał z woja, bo no nie wiem, czy na tym woju jeszcze tak kurde będę grał. Zobaczę, co tam wymyślę z tym wojem, no bo na razie tam, no mówię, <laughs> ciężko, ciężko, trzeba kupować i tak dalej, aczkolwiek lewy Zodiaku kupiłem, więc tutaj będzie truta taki mały spoiler, a tymczasem osiemdziesiąty ósmy, osiemdziesiąty ósmy, siedemdziesiąty ósmy poziom.
No, no więc co, jak widać siedem osiem siedzi. Yy, tutaj ogólnie gorzej, dużo gorzej lecą bronie na siedemdziesiąty poziom, co idzie za tym, że naszego peta niestety trochę wolniej będziemy expić, trochę dużo wolniej, no bo jednak tutaj jak poleci ta broń plus jeden, czy tam plus dwa on lecą, no to wiecie, na normalnych by nam poleciało plus pięć i to idzie też za tym, że tam dużo, dużo więcej expa, bo tam chyba z sześćset tysięcy, a za tą plus jeden tylko dwieście, no to jest przebitka i one lecą gorzej. Jak chodzi o czasówkę, na przykład, nie wiem, tam w godzinę wyleci z dziesięć, tutaj w godzinę wylecą dwie. Oczywiście to taki przykład tego, to inaczej leci. No ale tak, przechodzimy do levela siedemdziesiątego dziewiątego już. Yy, jeden level w sumie, no i odblokujemy sobie kolejnego biologa, jakimi są certyfikaty Tyguisa. Yy, certów tam chyba z trzydzieści trzeba było dać, wchodzą one tak na ten moment już wam mogę powiedzieć, że tak dosyć dobrze. Yy, no, jeszcze tutaj ziółka lecą. Ogólnie te pokrzywy B S, one są trochę warte, ale myślę, że my je pozbieramy. No i później zrobimy sobie z nich jakieś yy, teroski na szycie, yy, wartość ataku i tak dalej. O, demonicie właśnie widzicie plus jeden i ono nam daje dokładnie dwieście trzydzieści procent expa. A dwieście trzydzieści procent expa, dwieście trzydzieści tysięcy expa dla naszego peta. No. No i tak, osiemdziesiąty poziom. W sumie też sobie epika będziemy mogli zrobić, bo to nam, y, osiemdziesiąty nam kolejną odblokowuje kolejną drogę do tam następnej zbroi, jaką właśnie można, jest epic. Yy, zrobię go ogólnie sobie, no bo jednak taki epic da nam dużo więcej defa niż stalka. No ten def się jednak przyda. Defa nigdy za mało, im więcej defa, tym lepiej. No. No i tak, osiemdziesiąty siedzi. Jak widać, biolog też siedzi. Więc no co. Punkci tutaj w skilla. Jeszcze trochę w ogóle. Muszę jakoś, nie wiem, znowu zacząć kupować te egzo, żeby te skille zacząć <laughs> mocniej czytać. Szybciej trochę, przynajmniej tego wilka i szybciej robić do G. No a teraz tak, odbieramy misję. Ta misja jest zwariowana, nie lubię tej misji. Czerwone kwarce piekieł. Polega ona na tym, że musimy iść na ognistą. No i na ognistej zrobić te ziemie wulkaniczne. Z tych ziemi wulkanicznych z grzywą i kamieniem węgielnym. Kamień węgielny? Chyba tak to się nazywało. Musimy je przerabiać u tego liczunga na Na, na, na te czerwone kwarce piekieł. Jest to misja, yy, nie wiem, czy mi to po prostu tak słabo leciało, czy jak, ale ciężka. Dosyć, tak mi się wydaje. Tutaj oddawanie yy, maski za te lody. Co tam jeszcze jedna misja dostaliśmy? Ten czarny lód trzeba odnieść do ogniska w grocie. Jest tam taki, do ogniska. To jest taki ołtarz z ogniskiem, tam trzeba go odnieść. Potem wrócić z powrotem do tego yy, Sona i no, i oddać mu to z powrotem. <clears throat> Więc tak, minęło tam z dwa trzy dni. Ja trochę, <laughs> przyznam się szczerze, bez bicia, mówię słabo, bardzo słabo mi to leciało. Trochę sobie kupiłem tego, tych yy, ziemi wulkanicznych, a jak była możliwość, to nawet i tych kwarców. No i tam zacząłem sobie jakoś klikać, wytwarzać je. Tutaj jak widzicie, yy, wytworzyło mi tam pięć sztuk, bo tyle mi było w sumie potrzeba. To resztę mogę tam wywalić. Yy, piętnaście sztuk mam jeszcze w depo. Nie wiem, jakoś miałem wrażenie, że jak je chowałem do depo, to potem one <laughs> lepiej właziły. Nie wiem, może, może tylko takie wrażenie. No ale w każdym bądź razie misja skończona, dostaliśmy piąty bon, to od razu próba wsadzenia do hakrów. Oczywiście się nie powiodła. Niestety autopota yy, czerwona bardzo się nam przyda. Tutaj jeszcze medal, który nam dodatkowo dał dwadzieścia procent expa więcej na trzy godzinki, więc też myślę spoko. No i kolejna misja. sto święconych żywic. Kolejna powalona misja. No te misje są szczerze, mi się wydaje, że cięższe niż te misje na dziewięć zero. No bo jednak wolę ubić sto bossów, jak wydropić sto żywic, yy, które jeszcze w dodatku przez godzinę mi chyba tam dwie wypadały. Tylko na spocie wybijając spota, przy okazji metki tą ninją. Yy, no. No więc mówię no. Te misje jakoś tak nie, nie przepadam zbytnio za nimi. No ale mimo wszystko te misje są, więc trzeba je i tak zrobić, i tak. Ech, no więc tak. Yy, muszę odnieść sobie ten czarny lód, żeby dostać tam, wiadomo, no więcej trochę expa, co mi przyspieszy też wbijanie tego poziomu. No i znajdujemy się w grocie. Zmierzamy właśnie do tego ołtarzyka, na którym trzeba go oddać. No i po oddaniu tego yy, tutaj musimy sobie tam wybrać. Ja wybrałem, że tak chcę odłożyć. No i po wybraniu tego mamy yy, misję skończoną. Trzeba wrócić do Sona, on nam da nagrodę. No, ale jakoś stwierdziłem, że jestem w grocie, no to miałem kilka pedeków przy sobie, wrzuciłem postać z powrotem na tego bliźniaka, no i zacząłem sobie pomalutku expić. Jak widać, osiemdziesiąty pierwszy tutaj za sekundę level wskoczy.
Yy, stwierdziłem, no mówię, jestem tutaj, jak widać, no tam półtora godzinki minęło, więc całkiem sprawnie poszło z dobijaniem tego levela. sześćdziesiąty szósty przy okazji na naszym pecie. On ma pięćdziesiąt pięć dni, więc trochę już więcej nam ma tam te swoje przeskoki takie. No i tak. No nie wiem w sobie, co wam tutaj jeszcze mogę powiedzieć. No co, exp jak exp. osiem jeden wbity. Tam dużo nie zostało, bo już tylko czternaście poziomów, <laughs> żeby z tej groty wyjść. No. Od razu wbiłem sobie osiemdziesiąty drugi. Nie wiem, jakaś miałem taką wenę do expienia. Inaczej fajnie mi się expiło, lepiej niż w tym V dwa. Spoty są puste. Nie trzeba tam się tu co te spoty, gdzie tam gdzieś ktoś generały jakieś spuści w, w tej V dwa, V trzy, a tutaj no co, wchodzimy, ustawiamy autołowy, no i sobie expimy. Tak jak widać, no całą robotę to za nas praktycznie robi. No. osiemdziesiąty drugi siedzi, więc cały czas do przodu ciśniemy. Oddawanie tutaj misji, jaką są te strony pamiętnika, nie strony pamiętnika, pamiętnik legendy. Yy, pamiętnik legendy. Tam trzeba było zebrać dwanaście sztuk od szkieletów yy, Sury. No i potem yy, trzy sztuki dropnąć z lodowych golemów. Można było oddać ogólnie czternaście sztuk, ale byśmy dostali dużo mniej expa. Tam chyba, nie wiem, dostawaliśmy dziewięćdziesiąt milionów, a za czternaście byśmy dostali siedemdziesiąt. To moim zdaniem no lepiej dropnąć już tą jedną więcej. Trochę nam to expa dało. Tutaj jeszcze kolejna misja, właśnie jaką jest, yy, jaką mieliśmy tam, że odłożyć to do ołtarzyka. Tutaj też bardzo dużo expa wpadło, tam sto parę milionów. Przy okazji sprzedajemy sobie ten pamiętnik, yy, co tam dostaliśmy za tą misję. Tutaj wpisałem sobie pięć milionów tak na start. Myślałem, że się nie zgodzi, no ale co tam. Zgodził się, więc pięć K K nam wpadło. No. Za friko pięć K K za takie jakieś kartkę papieru. Myślę, że, myślę, że całkiem spoko. Yy, no i tak, trzeba się było powoli, powoli zająć tą ostatnią misją, jaką są te święcone żywice. No abyśmy mogli później sobie dalej te misje klepać. Ja na woju strasznie długo czekałem z tymi misjami. No a tutaj wolałem to sobie od razu zrobić. Yy... Musiałem, no wiadomo, kupić sobie trochę potek.
No i tak, oddawanie tych stu święconych żywic, posprzedawałem tą alchemię, co mieliśmy na koncie, żebyśmy mogli sobie kupić właśnie te święcone żywice. Bo jak powiedziałem, no strasznie, strasznie one le-, mi leciały tam w godzinę dwie sztuki. No ale też poszedłem do tego lasu, spróbowałem się na tych metkach. I przy okazji tutaj, y, oprócz tych święconych żywic jeszcze dokupiłem sobie hełmik, którego nie widzicie, ale będziemy go ulepszać tam w przyszłości. Kupiłem na sześć zero tam z piętnaście na wiatr. Yy, przyda nam on się jak najbardziej, tylko jest plus cztery. No i będziemy musieli właśnie sobie go jakoś poulepszać. Misja skończona, więc bardzo spoko. Tutaj dostaliśmy miksturkę niebieską. No i książkę lidera. Też się tam przyda do ekspienia kiedyś jakichś innych postaci. Kolejna misja odblokowuje nam się dopiero na osiemdziesiątym czwartym poziomie. No więc jeszcze trochę przed nami. A tamte dwie misje już to są easy, bo trzeba ubić Tartara. No i później Charona. Tutaj wam pokaz-, pokażę jeszcze takiego małego buga. Z misji, gdzie normalnie się dwie głowy dostaje, ja dostałem cztery chyba buga. Nie wiem, chyba że coś zmienili. W każdym bądź razie ja dostałem cztery te zasuszone głowy, a one są wiadomo no, do wejścia na, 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 na Azraela. No i na zakończenie materiału taki mały bonusik, jakim jest ubicie, y, Reapera. Potrzebowałem ubić tego Reapera, żeby później na tym osiemdziesiątym czwartym levelu wejść sobie do katakumb i zbić, y, tego Tartara i Charona. No i przy okazji wziąłem swojego mentala, który miał mi pomóc. Dlaczego nie bodziaka? <laughs> Już wam tłumaczę, no bo i tak ten mental będzie miał giga hit tutaj na tym Reaperze. Tak myślę przynajmniej, no bo ma on jednak talizman mroku, tam tarczę dwadzieścia diabły, y, kolce dwadzieścia dia-, y, tarcze dwadzieścia nieumarłe, kolce dwadzieścia nieumarłe, no i, y, branżę dwadzieścia nieumarłe, więc ma łącznie sześćdziesiąt na D T. Dodatkowo no ten talik mroku, więc myślę, że powinno pójść jakoś gładko. I przy okazji tym mentalem będę mógł sobie też wchodzić na D C, bo on nie, nigdy nie miał Reapera zbitego. Yy, co mi pomoże właśnie w dropieniu korów, no bo w D C będą dużo, dużo szybciej leciały. No i tak, obejrzyjcie sobie to zbijanie tego Reapera. Ogólnie też myślę, że na plus wyszło zrobienie tego D T. W sensie przez Gameforge'a, no bo naprawdę dużo szybciej się robi. Z tymi mapkami jest bardzo fajnie, no bo nie trzeba szukać w dropie tych mapek, tylko samo nas automatycznie przenosi po zbiciu metków. No i tak, bierzemy się za zbijanie Reaperka. To sobie odpaliłem później jeszcze atak, aby nam, nam trochę szybciej schodził.
No i tak, ja bym się chciał z wami pożegnać. Dzięki wielkie za oglądanie. No i dzięki wielkie za mega, mega aktywność pod ostatnimi filmikami. Jeżeli yy, materiał wam się podobał, to oczywiście nie zapomnij go ocenić. No, kto nie subskrybuje, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, aby nam przyspieszyć no, rozwój naszego kanału. Tutaj jak widać, no Reaper schodzi sobie, myślę, że w miarę dobrze. No i to by było na tyle. Kilka leveli wbiliśmy, coś tam porobiliśmy, misje zrobiliśmy wszystkie w sumie na nasz poziom. No, no i co więcej mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że się podobało. Tutaj zobaczcie sobie zbijanie tego Reapera do końca. A ja już się z wami żegnam. No i do zobaczenia. Na razie.